1, siema.
Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale, a ja jestem Kamil Czerwiński i dzisiaj, jak widzicie, usunąłem sobie konto. Tak, usunąłem sobie konto. Nazywam się teraz YouTube Kamil i mam tyle pucharków. Usunąłem sobie konto.
Ptoku.
Ale mam już jakiś Krystian coś tam. <clears throat> Będę dołączał. Czekaj, będę dołączał do klubu takiego.
Gdzie jest tam 5000 pucharków?
Co tam dołączajcie. Będę chciał dołączyć.
Do K, G,
Kamil to był mój. I chciałem powiedzieć, tam dropłem Mortisa. Mortisa dropłem i przypadkowo mi się usunął kanał. Więc kurde, nie?
Nie kanał, tylko
Przepraszam, myli mi się. Przypadkowo, kurde, no, usunąłem konto. Teraz sobie pogram, więc trochę mi szkoda mi, ale napiszcie w komentarzu, czy podoba wam się, czy wam podoba wam się aktualizacja, bo dużo rzeczy o niej mówią. Już bardzo dużo tych youtuberów nagrywa, bardzo dużo youtuberów nagrywa. Czekamy na update i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Więc <clears throat> bardzo, bardzo mi się tu dobrze na tej mapie gra Coltem. Więc to jest plus, bo możemy dostać plusy. Plusiki.
będziesz mnie bił, tak?
Wow.
To
Dawaj go. Dwa meczyki sobie pogram. Kurde! On mnie wkurza. Moi drodzy. Ledwo.
Bardzo.
Fajnie. Po prostu fajnie. Plus 6 pucharków to i tak fajnie.
Ile?
Plus 6. Otwieram sobie skrzynkę. Huh. Nie ma nic. Prawda? O matko. Szkoda. O nic nie dropnę. Nie dropię, a mam tyle szans. Nawet nie dropnę.
A mi z Megabox nic nie.
Nie dropię. Nawet nie dropię.
Rzadkiego zadymiarza, nie? Więc trochę szkoda. Ale o. Zginąłem. 10. miejsce. Szkoda, szkoda, -2. A chciałbym nowym jeszcze sobie spróbuję dobić nowego zadymiarza. Jak mi się uda, to spróbuję go dobić. Pod tym filmem, jeśli będzie 15 łapek w górę, będzie kolejny film. Moi drodzy, kolejny film. Taki, więc zachęcam. I przepraszam was za to, że <clears throat> tyle, tak długo filmik się nie, tak długo nie nagrywałem, aż parę dni, nie? Więc szkoda, przepraszam was za to z całego serca. Ale szóste miejsce, ok. Rozwalimy sobie go. Dobra. No nie. Kurde, piąte miejsce. Oj, oj, przepraszam. Plus 3. Plus 1. Dobra, teraz musimy to wygrać. I przetestujemy sobie jedną rundkę, sobie zagram Bullem. I będziemy sobie możliwe, że kończyć. Ale wszystko się zobaczy. Dużo tu koltów i to mnie trochę wkurza. O ja. Tam jest Bull.
7 kilka.
Mój brat gra w Fortnite'a, więc
Kurde.
jeśli napiszecie to w komentarzu, jeśli no napiszecie w komentarzu, jaki ten update będzie, jaki według was jest, to spróbuję wam przypiąć serduszko.
Nice.
Więc no to zachęcam ja.
Dobra. Dobra, wygraną mamy w kieszeni. Nie, dedło. Ha, wygrałem, moi drodzy. Gramy Bullem. Nowy zadymiarz. Mamy nowego zadymiarza. I szósta ranga, no to i tak fajnie.
A ja wygrałem, wygrałem 7 7 powerów.
Więc nigdy. Niestety, ale nigdy. Będę was też powiadamiał, bo o, ból, jest znowu ból, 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 ból. Też przepraszam was za to, że was nie powiadomiłem, że trafiłem go. Chciałem, ale coś mi tam nie wyszło. Były takie małe, miałem problem, no, więc też za to was przepraszam. Dużo dziękuję też za wyświetlenia, bardzo dużo wyświetleń, ponad 200 coś, dla mnie to jest i tak dużo. Jakim ja jestem youtuberem, to i tak w ogóle cudnie, że tyle wyświetleń, ale fajnie, że oglądacie. Okej. Zostaw mi go. Ej, bo on mi go zabrał. Teraz niech się nawalają. Ale się wkurzę, jak on mi go zabierze. Z dala od ludzi. <laughs> Od cywilizacji. Dobra. 5 power cube'ówków. 5 power cubesów. Nie, daliśmy. Dobra. Jeśli wam się filmik spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i no jak powiedziałem, komentarz. Spróbuję wam przypnąć serduszko. No to do zobaczenia. Cześć. Do następnego. Cześć.